Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie i przechodzimy sobie do zmian w Black Desert Online, ponieważ dzisiaj było dość sporo tych zmian, musiałem się troszeczkę lepiej przygotować, tak więc drobne opóźnienie, mam nadzieję, że mi wybaczycie i zerkniecie, co tutaj wasz content creator ma do powiedzenia, czy w zasadzie do streszczenia, i pamiętajcie, żeby tego nie mylić z influencerem, bo to są dwie kompletnie inne osoby, czy może raczej zawody. Dobra, przechodzimy do konkretów. Tak więc mamy tutaj prawie 600 zmian, 2,5 giga do ściągnięcia. No i jak możecie sami zobaczyć, dość sporo jest tych zmian, ale myślę, że nie będzie tak źle. Najpierw eventy sobie zerkniemy, więc pierwszy event jest taki większy, Baby's Well Back. No i tutaj mamy coś takiego, że mamy specjalną miejscówkę koło Velia Coastal Cliff, są takie wiry wodne, nie tylko tam, bo jeszcze koło Oldul Stride Cliff, podejrzewam, że to jest na tym nowym kontynencie w zasadzie, bo to już nie wyspa, ale kontynent. Jeżeli tam sobie wskoczymy, to znajdziemy się w takim podwodnym świecie i tutaj będzie można robić zadanka, a te zadanka pozwolą Wam osiągnąć ten outfit, który tutaj widzicie. No i ten outfit ma specjalne właściwości, czyli dodatkowy <clears throat> zapas powietrza na 30 sekund, czyli dłużej możecie pływać pod wodą, no i zwiększa prędkość pływania o 90%, więc same plusy. Tu są również inne takie eventy mini, które możecie zrobić. Nie jest tutaj dokładnie opisane, ale podejrzewam, że tutaj nie ma nic za dużo do zrobienia. Jest również do pokonania taki Baby Vel, to się nazywa. To jest bosik, tutaj możecie zobaczyć, kiedy on się pojawia. Przepraszam, znowu update'y mi się pokazują. Na Windowsie mamy go 3 razy w ciągu dnia. No i tutaj trzeba zrobić coś takiego. Tutaj są tylko obrazki, ale musicie wskoczyć na taki wir wodny, on was wyrzuca i musicie trafiać w te takie bańki wodne i tym atakować tego Baby Vella. Jak go pokonacie, macie tutaj nagrody, z czego najlepszy to jest Baby Vel Roaring Bundle. I zobaczmy, co tutaj jest. Czyli <clears throat> może z niego wylecieć Vel's Concentrated Magic, więc jest to bardzo dobra nagroda. I za samego Vela, gdzieś tutaj też przeczytałem, o tu jest, za samego Vela, czyli w środę o 19 i w niedzielę o 16 albo 15 jest Vel, no i jest podwójna szansa, że zdobędziecie tego Vela. Fajnie brzmi, ale na Vela jest, nie wiem, 0,5%, może 1% szans, więc podwójna to znaczy, że 2%, ale zawsze, zawsze większe szanse, tak? Więc warto, bo to jest jak wygranie w Totolotka w BDO.
No taka drobna rzecz jak Vel kosztuje 15 miliardów, więc bardzo może Wam pomóc w uzbrojeniu się. I ostatni event, nie ma tych eventów za wiele, to jest, że kopiowanie przedmiotów i wyciąganie kafrasów jest praktycznie za darmo, bo to kosztuje tylko jeden silver za jednego kafrasa, więc bardzo niewiele. Tak samo kopiowanie itemów to kosztuje tylko jeden, niezależnie od tego, jaki sprzęt sobie kopiujecie, bo tak to w zależności od tego, jak dobry był to sprzęt, tyle marniej Unstable Fuel się zużywało. Na przykład można było zużyć 100, 200 albo na 400, w zależności jak dobry gear score macie. Teraz jest to praktycznie za darmo, więc jeżeli myśleliście o tym do tej pory, no to to Was na pewno przekona. Teraz przechodzimy do właśnie poważniejszej i ciekawszej rzeczy, czyli Combat System Overhaul. W Black Desert Online jest bardzo dużo mechanik, czy przynajmniej były do tej pory. Różne systemy, dodatki do damage'u, czy resisty, ignory, bardzo wiele rzeczy. Jeżeli nie graliście długo w Black Desert Online, to na pewno nie macie dużo informacji na ten temat, ale postaram się to w taki sposób streścić, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Generalnie z tego, co widzę, to zdecydowali się na to, żeby trochę zunifikować obrażenia, bo do tej pory to wyglądało tak, że jeżeli zmieniali jedną rzecz, to psuły się dwie inne, naprawiali te dwie inne, to psuły się cztery. Wiecie, o co chodzi, taka hydra i to taka walka była po prostu z wiatrakami, więc zdecydowali się zrobić to inaczej, no i parę rzeczy pousuwali. Dzięki temu będą mieli większą kontrolę nad tym, co będą zmieniać w przyszłości, o ile takowe będą jeszcze, bo tego w zasadzie nie wiem. Ale jeżeli tutaj sobie zobaczycie, Balancing Base Stats Across Classes, czyli będą zwiększane <clears throat> statystyki, jeżeli chodzi o AP, zmniejszane o DP i Special Attack Damage będzie zwiększony, a więcej informacji jest tutaj niżej, czyli teraz te Special Attack Damage się stakują. Chodzi o to, że mamy Special Attack takie jak Critical Hit Damage, czyli to są obrażenia krytyczne, podwójne od zwykłych. Back Attack Damage to tylko się aplikuje, jak atakujecie kogoś z tyłu i Back Down Down Damage, przepraszam. I to jest, że jeżeli postać leży na ziemi, to wtedy dostaje dodatkowe obrażenia. Do tej pory było tak, że można było to stakować. Na przykład mieliście z kryształów, czy z artefaktów, czy skąd dwie jeszcze można zdobyć. Można było to wszystko łączyć i dzięki temu mieliście na przykład 30% back attack damage. Teraz to będzie tylko i wyłącznie jedna z tych modyfikacji i to największa, czyli jeżeli macie 50-15%, to tylko 15% będzie się zaliczało, ale możecie mieć 10% critical hit damage i 20% back attack damage i to się razem łączy. Ale nie możecie mieć, czy w zasadzie już teraz zbędne jest posiadanie tego samego, bo po prostu się nie stakują te rzeczy. Chyba na początku źle powiedziałem. One się nie stakują, tylko po prostu najwyższą wartość zaliczają. Tak samo jeżeli chodzi o odporności. Teraz odporności w ogóle nie mają żadnego sensu w PvP. Tak samo jak Ignore Resistance. To kompletnie odpada w PvP, będzie miało tylko i wyłącznie miejsce na PvE, czyli do walki z mobkami. I z tego, co tutaj napisali, wszyscy będą mieli bazowy resistance, czyli bazową odporność na poziomie 20%. Jeżeli chodzi o grapple, to ta animacja jest dodana do grappli, że będzie widać, że ktoś jest zaatakowany. To ma być taka informacja dla ludzi na przykład wokół, jeżeli jest to no czy coś, a ta osoba jest grabowana, trzeba jej na przykład pomóc albo coś takiego. Więc dobry dodatek, żeby było widać, co się dzieje. Niektóre z tych animacji, czy może grappli, jest możliwość, że można trochę się ruszyć albo zmienić kierunek, a potem już nie. To ma do tego, że również usuwają mouse movement. Mouse movement będzie tylko do chodzenia, ale nie będzie można używać go do atakowania. No i tutaj są wyjaśnione informacje, co się będzie działo na przykład, kiedy grapple sfailuje. W przypadku niektórych klas jest automatycznie używany jakiś skill. Jeżeli chodzi o kalkulację obrażeń od Summona, to tutaj też zostało trochę pozmieniane, aczkolwiek tutaj nie ma szczegółów, więc nie będę tutaj się za bardzo skupiał. Jeżeli chodzi o accuracy rate i evasion rate, wszystkie zostały usunięte, czyli teraz nie ma 15%, 10%, 5%, ale wszystko ma przelicznik, czyli jeżeli chodzi o accuracy i evasion, każdy 1% zamienia się na plus 4. Aczkolwiek to nie jest racja, co pokażę za chwilę na klasie LAN. Czyli jak wspomniałem, nie ma mouse movementu. Możecie używać mouse movement, żeby się poruszać na przykład w mieście, żeby wasza postać się ruszała, ale jeżeli chodzi o umiejętności, to będzie to kompletnie ignorowane przez grę. I tutaj mamy wszystkie zmiany dla klas. Nie będę omawiał każdej po kolei, bo to jest bez sensu. Są one zrobione właśnie w sposób, jaki widzieliście wyżej. Ja tylko podam przykład na pierwszej klasie Warriorze i się rozwinę na LAN, ponieważ LAN znam bardzo dobrze, więc będę wiedział, o co chodzi. Jak tu możecie zobaczyć, usuwają wszystkie te statystyki, które do tej pory omawialiśmy, czyli nie ma procentowych statystyk, nie ma resistance'ów, czyli to jest wszystko pozmieniane. W przypadku na przykład Warriora resistance został usunięty, dodano max HP 1500. Zwiększono AP w przypadku tego skilla, no a tutaj zmniejszono debuff. Tak samo w przypadku Awakeningu możecie zobaczyć zmiany, że resistance wszystko zamienia się na max HP, a w niektórych przypadkach, jak na przykład Lan, zwiększa się po prostu AP. Tutaj też usunięto special attack, więc będzie o wiele trudniej. W zasadzie jest to bez sensu, ponieważ no, to się nie stakuje, więc no, to by było po prostu, żeby było i tyle. Teraz przejdę sobie do Lan, żeby wam podać przykład, dlaczego to jest trochę oszukane. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, co to za skill jest Zephyr. Aha, to dawało po prostu accuracy 5%. No i tam było napisane, że za każdy procent jest 4. Czyli nie wiem, czy po prostu moja matematyka jest kiepska, czy może oni w Korei mają jakieś inną matematykę, innej matematyki byli uczeni. No ale nie wydaje mi się, żeby 4 razy 5 to było 12. Wydaje mi się, że to powinno być 20. Tak samo nie mam tutaj tego skilla napisanego, ale na przykład skill Primrose w przypadku Lan, czyli taki skill unikający ataków, miał All Evasion plus 15%, teraz ma All Evasion plus 12%. Więc tutaj też ogromny nerf. W przypadku Resistance standardowo nie ma Resistance, ale zwiększony jest AP. No i tutaj jest zmienione Resistance 50% na All Evasion plus 80%. Z tym, że <clears throat> nie wspomniałem o tym. Jeżeli chodzi o wszystkie klasy, Infinity Mastery od 1 do 4 dostaje się Accuracy plus 18 za każdy poziom. Więc okazuje się, że praktycznie każda klasa dostaje plus 108 accuracy w sumie. Oznacza to, że prawdopodobnie klasy typu Evasion mają teraz przesrane życie, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o tych super statystykach, jeżeli chodzi o accuracy, bo bardzo dużo jest właśnie tej statystyki, można bardzo łatwo to zbudować. To oznacza, że klasy Evasion powinny się zastanowić, czy chcą być Evasion, szczególnie takie jak Lan, która może być albo DR, albo Evasion, bo wygląda na to, muszę to oczywiście jeszcze przetestować, Ale okazuje się, że Evasion build nie będzie grany, po prostu wszyscy was zniszczą, szczególnie jeżeli chodzi o PvP. Będą po prostu wjeżdżać w was jak w masło. Może takie klasy jak Ninja, które mogą zestakować trochę więcej, aczkolwiek teraz to stoi pod znakiem zapytania, bo nie ma procentowych przeliczników, tylko są po prostu stałe liczby. Może to też być dość problematyczne. Jeżeli ktoś się zna bardziej lub zdążył już przetestować, bo ten patch notes, te zmiany już są od kilku godzin, bardzo chciałbym wiedzieć, co o tym sądzicie, ale w przypadku LAN ja przeskakuję na DR. Jak mi usunęli 12% evasion rate, a dali tylko plus 12, a pododawali plus 108 na przykład accuracy, to jest to totalnie bez sensu. Możecie sobie przeglądnąć wszystkie te informacje. Ja zostawię link w opisie tego filmiku. A jeżeli ktoś więcej wie na temat swojej klasy i lubi PvP, no to powinien się z tym zaznajomić i zobaczyć, jakie są zmiany w danych klasach. Również pozmieniano damage ratios. Nie wiem, czy wiecie, ale były takie rzeczy, że na przykład Warrior zadawał więcej obrażeń Lan, Lan zadawał o wiele mniej obrażeń Warriorowi. Berserker robił na przykład więcej Strikerowi, a za to Berserker miał problem z Corsair, bo już odgórnie klasowo było założone, że na przykład robi jej tylko 80% obrażeń, ale Guardianowi z jakiegoś powodu robi aż 110. Więc teraz to pozmieniali, przynajmniej z tego, co tutaj widać. I wszędzie jest taka dziwna statystyka, zamiast 100% zrobić, to dali 89,29%. Oznacza to, że jeżeli wasz atak potrafi zrobić 100 damage'u, to zrobi tylko 89,29. Również tutaj jakieś pododawali. Aha, teraz ok, czyli zrobili tak, że są Vanguard, czyli ala tanki, Skirmisher, coś na wzór DPS-a, Pulverizer, <laughs> jaka nazwa, to pewnie będzie, chodzi o to, że po prostu jak to się nazywało? Mają dużo debuffów te postacie i tak dalej, więc takie crowd control, o, chodziło mi o to. Crowd control. I teraz na przykład Vanguard zadaje 5% więcej damage'ów to Pulverizers, <laughs> czyli te klasy tutaj robią 5% damage'u więcej tym wszystkim klasom. Skirmisher robi 5% więcej damage'u do Vanguardów, czyli patrzymy na tę listę i oni dostają boom boom 5% więcej obrażeń. No i na pewno wiadomo, Pulverizers zadają więcej obrażeń Skirmisherom, czyli te klasy boom boom boom, więcej damage'u tym klasom. I tu jest Lan, by the way. A tu jest Lan, czyli Skirmisher. Dobra. Okej. No i tutaj jest to chyba wszystko wyjaśnione.
Czekajcie, muszę zerknąć, co tutaj, bo chyba pominąłem. Dobra, na to wygląda, że po prostu poszczególne klasy mają trochę też zwiększony PvP damage ratio, jak tu możecie zobaczyć, na przykład Ursa ma 15%, Wukong 10%, Shai nie ma nic, o biedna, Archer 12, Lan 17%, więc mimo wszystko klasowo jest ta różnica, jeżeli chodzi o PvP. No i tutaj macie już również pozmieniane nazwy statystyk, żeby one były bardziej zrozumiałe. Bonus AP Against Monsters jest pozmieniane, szczególnie dla Kutumów, które miały tam resistance, teraz już go nie mają. Tutaj możecie to wszystko zobaczyć. Pousuwane zostały kryształy, które lub pozmieniane w tym przypadku, czyli Elkary miały na przykład Ignore All Resistance, teraz mają tylko Accuracy. I to dotyczy wszystkich kryształów i przedmiotów, jak tu możecie zobaczyć. W przypadku Kutuma jest tutaj All Resistance, ale to jest tylko i wyłącznie do mobków, czyli PvE. Usunięte zostały kryształy, przepraszam, usunięte został efekt Ignore Resistance z tych wszystkich przedmiotów. Został zmieniony Chrome Mill, czyli teraz ma Back Attack Damage plus 5% i Critical Hit Damage plus 5%. Zostały usunięte tutaj wszystkie kryształy, które miały Ignore Resistance. Tak samo z Solarów. Jeżeli chodziliście na walki, to tam były te kryształki. No i tutaj, jeżeli mieliście Essence of Courage czy Fragment of Courage, dostajecie pieniądze za to. Grapple Resistance Increase Effect został usunięty, czyli nie ma czegoś takiego, żeby zwiększało na przykład odporność na grappla. Tutaj te rzeczy zostały nieruszone, no ale raczej tego nikt nie będzie i tak używał, <laughs> szczególnie że Resistance w ogóle nie działają w PvE. Usunięte zostały kombinacje Lightstone'ów, czyli jeżeli używaliście jednej z tych, warto pomyśleć, żeby znaleźć sobie coś innego, bo te już nie działają. Guild skille tak samo zostały usunięte, które mają te resistance. Obrażenia od statków zostały pozmieniane, czyli obrażenia do statków na siebie, czyli na PvP, zostały zredukowane o 45 do 55%. Pewnie <clears throat> chodzi o to, że niedługo pojawią się walki na statki, więc tutaj też już zawczasu robią zmiany. <clears throat> Zostały też usunięte debuff resistance przeciwko potworkom albo po prostu pozmieniane z tego, co widzę, bo tutaj jest w dalszym ciągu 100%, ale tutaj chodzi o A nie, ogólnie, dobra, myślałem, że tu chodzi o te dungeony tylko i wyłącznie. Zostały poprawione spoty, tutaj troszkę wymagają więcej AP, aczkolwiek nie są to jakieś duże zmiany. Max AP zostało zwiększone, jeżeli chodzi o spoty. Będziecie musieli też zerkać na wasze maksymalne AP. Tutaj możecie zobaczyć, jaki jest wymóg. Pamiętajcie, że jeżeli przebijecie, to możecie dalej tam sobie grindować, ale po prostu za każde 3 AP będzie się liczyło bodajże 1 AP do walki, czy tam coś podobnego. Nie jestem w stanie teraz dokładnie powiedzieć, aczkolwiek nie opłaca się na przykład być na tym spocie na Mirumok, mając na przykład 1200 AP, bo to będzie realnie jakieś 700, ale to jest w sumie wasz wybór. Jak chcecie tutaj sobie grać. Agri znowu dostał poprawki, będzie mniej zużywał. Tutaj są wszystkie zmiany. Można zobaczyć, że nawet grubo jest, bo Hestia Ruins miało tutaj 100. Tak, to są no, zużycie i teraz będzie zabierało w zasadzie tylko 6. Więc to są ogromne zmiany, jeżeli chodzi o zużycie Agrisu i można będzie po prostu lepiej to wykorzystywać, no i dłużej grindować na Agrisie, jeżeli ktoś nie ma Agris Coin i bazuje tylko na tym, co się regeneruje codziennie, czyli 20 tysięcy, no to może spokojnie sobie o wiele dłużej pogrindować. Zostały tutaj dodane jakieś nowe przedmioty, znowu jakiś Merv Carry on Back do zmiany outfitów. Tutaj możecie zobaczyć, już chyba był taki wcześniej, ale teraz niby ma być tak, że automatycznie zmienia jaki chce się outfit, po prostu cały set będzie zmieniało. No i tutaj drobne zmiany, jeżeli chodzi o logi, jakieś tam tytuły, nie tytuły, trochę zamiast HP, to tu możecie zobaczyć tylko same tytuły, również gold bary, czyli pousuwali z tych logów, z tego co widzę, max HP, czyli jak się pojawię w grze, to nagle się okaże, że mam zdecydowanie mniej staminy i HP, jak możecie sami zobaczyć. <laughs> O kurde, nawet pousuwali All Accuracy plus 10. A, to nawet nie opłaca się w zasadzie tych logów robić. Chciałem robić to właśnie po to, żeby mieć accuracy. Tutaj, jeżeli chodzi o Bartali, to zostały te statystyki podbite z tego co widzę. Zamiast max HP 3 to pododawali plus 30. Więc może niekoniecznie, jeżeli chodzi o HP, obudzę się z mniejszą ilością. No ale na pewno nie zdobędę więcej accuracy z tego co widzę. Pit of Undying. Zostały poprawione te bossy. Tak samo nie będziecie musieli robić daily, zostało to zmienione na weekly.
Również zmiany, jeżeli chodzi o nagrody. Wcześniej to było 7 razy w tygodniu, teraz to jest raz w tygodniu. No i widzę, że trochę mniej tego będzie, na to wygląda. A tutaj chodzi o te wymogi, żeby zdobyć lepszy ten, nie wiem jak to, emblemat, coś takiego. Poprawione zostały jakieś prerequisite do zadań, czyli wymogi. Jak tu możecie zobaczyć, zostało to wszystko zunifikowane. Buffki już nie mają, jeżeli chodzi o amity, nie mają żadnego znaczenia, jak tu możecie zobaczyć. Zostały one wszystkie pousuwane. Wystarczyło jakieś amity sobie zrobić i na przykład było plus 50% HP regenerowane przez 5 sekund i to buff był na 30 minut. Tutaj było gdzieś AP against humans plus 1, więc te takie ukryte statystyki, jak tu możecie zobaczyć, zostały tak samo pousuwane. Karolinka, o nie, Karolinka została usunięta, ten buff się brało zawsze na 30 minut, żeby na PvP trochę więcej damage'u zawsze robić na samym początku. UI zostało poprawione, o wiele więcej statystyk, czyli praktycznie będziecie mogli siedzieć, jakbyście, nie wiem, tworzyli powiedzmy postać na samych statystykach. Wszystko tu jest opisane dokładnie, więc jeżeli ktoś kocha cyferki, no to będzie uwielbiał te zmiany, bo teraz będzie mógł sprawdzać dosłownie wszystko. Bardzo się dużo zmieniło w ciągu tych 5 lat, widzę, bo wcześniej to ukrywali te statystyki, nie chcieli się nimi dzielić, a teraz to o macie, wrzucajcie, wszystko sprawdzajcie, więc na plus mi się wydaje. Jeszcze jakby zrobili tak, żeby dało się widzieć damage, który robi się podczas ataku, byłoby idealnie. No i tutaj są drobne zmiany, które nas w zasadzie nie interesują. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Przepraszam, że taki długi patch notes, no ale też się dużo pozmieniało. Mam nadzieję, że zerkniecie na te patch notesy, dacie komentarz, no i może wskoczycie na mój Discord, który nazywa się Czarny Terminal, no i tam rozmawiamy nie tylko o Black Desert Online, ale gierkujemy sobie, czy po prostu sobie ze sobą gadamy. Tak więc zachęcam i no cóż, widzimy się w następny czwartek. Do usłyszenia. Yo, yo!